Wzory na dłoni są inne od tych na ramieniu, ponieważ jej dyspozycja się różni. Zacznij od zaokrąglonej linii, tak jak tutaj. Wypełnij jej wnętrze równoległymi liniami, delikatnie zakrzywionymi. Narysuj linię w drugą stronę, aby stworzyć kratkę. Następnie po lewej stronie kciuka dodaj dwie zakrzywione linie z punktami na końcach. Teraz dodaj punkt z trzema małymi płatkami, tak jak tutaj. Poniżej narysuj mały listek, ale wystarczająco duży, by móc go wypełnić. Wewnątrz stwórz następujące wzory, punkt z dwoma półokręgami wokół. Wypełnij wszystko, tak jak tutaj. Narysuj punkt po lewej stronie z trzema małymi płatkami w kształcie serca. Następnie dodaj linię ze spiralą na końcu. Po prawej stronie dodaj kilkanaście linii, tak jak tutaj. Z lewej strony narysuj dwie zaokrąglone linie z punktami na końcach. Następnie dodaj równoległą linię do tej pierwszej. Koniec kciuka jest mały i zaokrąglony, dlatego trzeba być precyzyjnym. Po boku narysuj prostopadłe linie. Następnie dodaj poniżej linię w innym kierunku, aby skończyć wzór na kciuku.